Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Szanowni Państwo, rozpoczynam uroczystość wręczenia dyplomów magisterskich Wydziału Politologii Wyższej Szkoły Stosunków Międzynarodowych i Amerykanistyki w Warszawie w punkcie konsultacyjno-rekrutacyjnym w Sierpcu. W imieniu uczelni oraz własnym serdecznie witam przybyłych na naszą uroczystość. Jej Magnificencję, panią rektor, doktor Aleksandrę Burek, rektora Wyższej Szkoły Komunikowania Politologii i Stosunków Międzynarodowych, pełniącej jednocześnie funkcję prodziekana w Wyższej Szkole Stosunków Międzynarodowych i Amerykanistyki. Witamy jej Magnificencję. Witam serdecznie panią doktor Ewę Szymańską, dziekana Wydziału Dziennikarstwa i Nauk Politycznych Wyższej Szkole Komunikowania Politologii i Stosunków Międzynarodowych. Witam panią doktor Henrykę Piekarską, promotora prac magisterskich naszych studentów. Witam pani doktor. Witam pana profesora Lecha Kościeleckiego, również promotora naszych absolwentów. Witam serdecznie władze miasta i powiatu. Witam pana burmistrza Marka Kośmidra. Witam pana Zbigniewa Leszczyńskiego, zastępcę burmistrza miasta Sierpc. Witam władze powiatu z panem starostą Janem Laskowskim, z wicestarostą panem Markiem Gąsiorowskim i z panią przewodniczącą, wiceprzewodniczącą Rady Powiatu, panią Izabelę Jagodzińską. Witam pana doktora Henryka Dymka, witam także panią Wiesławę Jankowską z punktu konsultacyjno-rekrutacyjnego w Gostyninie.
Witam przedstawicieli lokalnej prasy i telewizji. Witam wszystkich pozostałych gości. W sposób wyjątkowy witam naszych absolwentów. Absolwentów Wydziału Politologii o specjalności doradztwo personalne i zarządzanie personelem. Ten szczególny dzień związany z wyróżnieniem i uroczystym wręczeniem dyplomów magisterskich, dzień ukończenia studiów, który obchodzimy w otoczeniu najbliższych, najlepiej odpowiada kalendarzowi świątecznemu. To święto, podczas którego wspomina się i myśli o tych, do których wdzięczność dopiero z czasem nabiera coraz większego znaczenia. Nie sposób w tej chwili wymienić wszystkich, ale wśród nich są na pewno rodzice, rodzina, najbliżsi, promotorzy, wykładowcy, asystenci, pracownicy dziekanatu. To święto, w którym warto raz jeszcze spojrzeć na studia, jak na czas poświęcony temu, by znaleźć, zobaczyć, posłuchać i zapamiętać, ale i uświadomić sobie, że studia to tylko pewne interludium w nieustannym zdobywaniu, poszukiwaniu sensu istnienia i tego, co wiedzą chcemy nazywać.
Chciałam powiedzieć, że jestem bardzo dumna, że tutaj mogę dzisiaj z Państwem być i że mogę patrzeć na to, jak Państwo te dyplomy magisterskie odbiorą, dlatego że pamiętam niektórych z Państwa z zajęć, pamiętam niektórych z Państwa z egzaminów, czy z egzaminu nawet dyplomowego magisterskiego. Myślę, że to nie jest pierwszy i nie ostatni zresztą egzamin w Państwa życiu. Na pewno będziecie zdawali czy to egzaminy edukacyjne, czy inne egzaminy jeszcze nie raz. Być może dalej będą Państwo studiować, czy to na studiach podyplomowych, czy na studiach doktoranckich, do czego bardzo Państwa namawiam, ale chyba nie tylko po to kończy się studia, prawda? Głównie chyba studia kończy się po to, żeby mieć narzędzia do tego, żeby inaczej dalej żyć, żeby rozpocząć nowy etap w życiu i z innym wykształceniem, z inną wiedzą, ale wiedzą, którą nadal będzie trzeba i będzie się chciało poszerzać. Wiedzą, która przede wszystkim pozwala stawiać kolejne pytania do tego, żeby, żeby coraz więcej o świecie się dowiadywać. Powiem szczerze, że nie wiem, czy nie zdradzę teraz tajemnicy, że niektórzy spośród Państwa będą wyróżnieni później. Nie wiem, czy to nie jest tajemnica, ale muszę to powiedzieć, bo dla mnie Państwo wszyscy powinni być wyróżnieni. Przede wszystkim z tego względu, że pracując i Jednocześnie potrafili Państwo podejść do nauki, jednocześnie potrafili Państwo przygotowywać się, czytać książki, pisać pracę magisterską, a to przecież nie jest piętnaście minut, to trzeba włożyć tutaj dużo pracy i dużo wysiłku. Także bardzo Państwu wszystkim gratuluję.
Szanowni Państwo, finat coronat opus. Koniec wieńczy dzieło. Wasze dzieło jest wspaniałe, bo zakończone sukcesem. Bo po tych latach nauki zakończyliście etap swojego życia bardzo owocny, bardzo cenny. Cenny dlatego, że inwestycja w człowieka jest inwestycją najbardziej wartościową. Nikt wam tego nie odbierze. To jest wasz skarb i to jest wasz dorobek. Możecie być z tego dumni. Chciałabym serdecznie pogratulować wszystkim, ale szczególnie podziękować swoim absolwentom, swoim magistrom za to, że stanowiliście tak wyjątkowo pracowitą i tak wyjątkowo życzliwą grupę. Praca z wami była prawdziwą przyjemnością i z przyjemnością będę was spotykać na ulicy i patrzeć z dumą, jak się rozwijacie, jak wykorzystujecie to, co tutaj mogliście zdobyć. Proszę Państwa, ale nie dla wszystkich z naszej grupy był to okres najszczęśliwszy. Najpierw współczuliśmy Oldze. Z powodu jej dramatu, jaki przeżyła, identyfikowaliśmy się z jej problemem, a potem z takim żalem, bólem i wstrząsem wręcz żegnaliśmy Anię Karpińską. Proszę Państwa, zapamiętamy ją jako osobę wyjątkowo ciepłą, przyjazną, serdeczną, ale przy tym niesamowicie wytrwałą. Byliśmy świadkami, kiedy w bardzo zaawansowanej ciąży przychodziła, pracowała i chciała obronić i obroniła. Poproszę Państwa o powstanie i uczczenie minutą ciszy świętej pamięci magister Ani Karpińskiej. Dziękuję. Szanowni Państwo, drodzy bliscy naszych dzisiejszych laureatów, świętujących swój sukces. Możecie być dumni z tych ludzi. Są naprawdę wspaniali i udowodnili, że inwestując w siebie są odpowiedzialni, zabiegają o siebie, o swoją rodzinę, o swoich bliskich. Proszę Państwa, życzę Wam, żeby zdobyte tutaj doświadczenie teoretyczne, ale też poprzedzone często doświadczeniem życiowym, zawodowym, zaowocowało w dalszej Waszej przyszłości zawodowej.
Żeby pomogło Wam w zdobyciu lepszego jutra i żeby to była przepustka otwartości na coś więcej, na lepiej, na większą stabilizację. Zapamiętajcie Państwo, wielki Pitagoras powiedział, to człowiek jest miarą wszechrzeczy. Pamiętajcie o tym, to Wy jesteście wielcy i to Wy jesteście miarą wszechrzeczy. Korzystajcie z tego, wykorzystujcie to i tego Wam życzę.
Więc proszę Państwa, dzisiaj jest wielki dzień przed Wami, ponieważ dzisiejszy dzień stanowi ukoronowanie Waszej wieloletniej pracy, można powiedzieć. Wieloletniej pracy, bo tytuł magistra nobilituje. Tytuł na magistra nobilituje, stawia Was w rzędzie inteligencji, prawda? Inteligencji polskiej i myślę, że wasze, wasza wiedza, wasze umiejętności, wasze zdolności będą procentowały na waszych stanowiskach pracy, w waszych rodzinach, że ten tytuł wam y, da taką pewność siebie, pewność siebie i umożliwi zajmowanie, zajmowanie y, kolejnych stanowisk. I zwracam się również tutaj do y, władz y, powiatu, dobrze mówię? Miasta i powiatu, że to jest piękny kapitał ludzki, piękny kapitał ludzki, który trzeba zagospodarować i można zagospodarować, prawda? Bo Polska jest y, bogata bogactwem swoich obywateli, bogactwem swoich obywateli, a ci ludzie są bogaci w wiedzę, bogaci w wiedzę i powinni teraz dać z siebie coś właśnie dla społeczności lokalnej, społeczności lokalnej. Także jeszcze raz serdecznie gratuluję, gratuluję władzom y, powiatu i miasta, że nie szczędzicie trudu i to jest wielka sprawa dla Sierpca. Wielka sprawa dla Sierpca, że ta stosunkowo niewielka społeczność, tu również ukłony dla pani dyrektor, dla pani z Gostynina, że ta niewielka społeczność ma w sobie taką potencję intelektualną. Taką potencję intelektualną, to rzadko się zdarza, żeby w stosunkowo małych miejscowościach oddalonych od wielkich aglomeracji było tak dużo ludzi z wyższym wykształceniem. Dlatego jeszcze raz chylę głowę przed panią dyrektor tutejszego ośrodka i tutaj przed Gostyninem, że, no, że potrafiliście to zagospodarować, ten kapitał ludzki. A Państwu życzę wszystkiego najlepszego, Wam i Waszym rodzinom.
Dzisiejsza uroczystość rozdania dyplomów magisterskich jest uwieńczeniem naszych studiów. Z radością przyjmujemy gratulacje, cieszymy się z naszego sukcesu, który jest dla nas wielkim osiągnięciem, a przede wszystkim chcemy podziękować tym wszystkim, Bez których ta uroczystość nie doszłaby do skutku. Dziękujemy władzom uczelni za dbałość o wizerunek Wyższej Szkoły Stosunków Międzynarodowych i Amerykanistyki w Warszawie, dzięki czemu legitymowanie się dyplomem tej uczelni jest dla nas wyróżnieniem i zaszczytem. Wiemy, jak istotny wkład i wysiłek w proces naszej edukacji wniosło nasze grono profesorskie, którego przedstawiciele znajdują się w tej pięknej sali. Gorąco dziękujemy za trud włożony w przekazanie nam wiedzy, dzięki której będziemy mogli realizować swoje zawodowe plany i osiągać kolejne cele oraz podejmować nowe wyzwania. Chcemy wyrazić wdzięczność pracownikom dziekanatu i administracji, zawsze służącym nam pomocą i radą oraz tym, którzy przyczynili się do zorganizowania naszej dzisiejszej uroczystości. Szczególne podziękowania kieruję dla pani dyrektor Anny Smykowskiej, która przez cały okres studiów była nam wyjątkowo życzliwa, wspierała nas w trudnych chwilach, nigdy nie uchylając się od pomocy. Pragnę również wyrazić przekonanie, że kończąc studia nie rozstajemy się z nauką. W dynamicznie rozwijającym się dzisiejszym świecie należy cały czas poszerzać swą wiedzę i horyzonty. Zdobycie wykształcenia jest zatem jednym z etapów realizacji marzeń i planów każdego z nas. Mamy skromną nadzieję, że i my, studenci z przepięknej ziemi sierpeckiej, jako członkowie wielotysięcznej rzeszy absolwentów Wyższej Szkoły Stosunków Międzynarodowych i Amerykanistyki w Warszawie, godnie zapiszemy się w kartach Waszej pamięci. Wierzymy, że, przy, że przynajmniej o części z nas jeszcze usłyszycie i będzie to na pewno w znacznej mierze Wasza zasługa, szanowni profesorowie. Dziękujemy za wszystko bardzo serdecznie.
W imieniu studentów drugiego roku chciałabym serdecznie powitać wszystkich zebranych gości, a w szczególności tegorocznych absolwentów. W tym uroczystym dniu spotkaliśmy się, aby z ciężkim sercem pożegnać naszych starszych kolegów. Z ciężkim sercem, ponieważ tworzyliśmy jedną dużą rodzinę studencką. Zawsze mogliśmy liczyć na pomoc <clears throat> i zrozumienie naszych kolegów. Można powiedzieć, że byli podporą w trudnych chwilach. Będzie nam Was bardzo brakowało. Dlatego też z tego miejsca chciałabym w imieniu wszystkich studentów drugiego roku serdecznie i szczerze pogratulować moim kolegom zakończenia kolejnego etapu w swoim życiu, zdobycia tytułu magistra. Ponieważ wiemy, ile pracy, wyrzeczeń i trudu musieliście włożyć, aby ukończyć wyższą uczelnię, tym bardziej Wam gratulujemy. Tak po cichu możemy <clears throat> powiedzieć, że Wam trochę zazdrościmy. Wy już macie wszystko za sobą, a przed nami jeszcze kilka miesięcy ciężkiej i mozolnej pracy.
Mam nadzieję, że trud, który włożyliście w naukę, zaowocuje w przyszłości. Życzymy Wam wszystkiego najlepszego, sukcesów zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym i żeby doświadczenie zdobyte <clears throat> w czasie studiów pomogło Wam przejść przez życie jak najlepiej.
Kilka lat temu Państwu życzyłem dużo sukcesów w nauce. Dzisiaj spotykamy się już na wręczeniu dyplomów magisterskich. Chciałbym podziękować Państwu za przekazanie wiedzy naszym nowym magistrantom. Bardzo się cieszę, że w okolicy i w mieście przybyło nowych obywateli, którzy mogą przed nazwiskiem napisać M G R bez kropki. Dużo sukcesów Państwu życzę w sprawach zawodowych. Jeżeli ktoś będzie chciał jeszcze kontynuować naukę, również wielu, wielu sukcesów Państwu życzę. Dziękuję bardzo.